Dzisiaj będziemy chcieli sobie rozważyć e, nie całe kazanie, część. Część kazania, które nasz Pan Jezus mógł powiedzieć. W szczególności, tak jak słyszeliśmy, kazanie, które czytamy na górze, to kazanie było skierowane przede wszystkim najpierw do jego uczniów. Oni byli pierwszymi odbiorcami, tymi, którzy mieli się poprzez to kazanie dowiedzieć, można powiedzieć, to, co było najbardziej potrzebne. Dowiedzieć i zostać też przede wszystkim tym wypełnieni, bo my wiemy, że człowiek sam z siebie nie jest w stanie żyć żadnym słowem Boga. Może próbować, ludzie próbowali na przestrzeni wieków po swojemu, w swojej mocy żyć słowami, które są spisane w Biblii. No i każdy człowiek musiał doświadczyć tego, że nie jest w stanie sam, że potrzebuje tego, który by wprowadził go w pełnię znaczenie tego słowa, potrzebuje tego, który dałby mu siłę i moc, aby to słowo mogło w nim tak pracować, żeby wydać plon na chwałę Boga. I tu mamy w tej Ewangelii Mateusza kazanie na górze, kazanie, e, możemy powiedzieć, naprawdę twarde. Nie jest to łatwe kazanie, które nasz Pan Jezus Chrystus powiedział. Kazanie, które powala. Tak możemy powiedzieć o tym kazaniu. Ono powala człowieka. Nie wiem, co ono robiło w ten czas z tymi ludźmi, którzy słuchali też przy okazji, gdy słuchali uczniowie, apostołowie. Co robiło to w ich sercach, o czym oni myśleli. My wiemy, o czym my myślimy, kiedy bierzemy Biblię, kiedy otwieramy właśnie też i my to kazanie, kiedy e, myślimy na temat tego kazania, e, co głębiej chce nasz Pan nauczyć właśnie poprzez te słowa. My właśnie wiemy, co my. Tutaj mamy właśnie w tym siódmym rozdziale taki właśnie fragment. I cały ten fragment będziemy chcieli pod całym kontekstem właśnie tego fragmentu zastanowić się właśnie nad tą treścią przekazaną przez Pana Jezusa Chrystusa. Treścią, która, tak jak powiedział, ona mogła powalić uczniów.
Bo czytamy tutaj tak, od siódmego wersetu, ten siódmy rozdział. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Czy jest między wami taki człowiek, który gdy go syn będzie prosił o chleb, da mu kamień? Albo gdy go będzie prosił o rybę, da mu węża? Jeśli tedy wy, będąc złymi, potraficie dawać dobre dary dzieciom swoim, o ileż więcej Ojciec wasz, który jest w niebie, da dobre rzeczy tym, którzy go proszą. A więc wszystko, co byście chcieli, aby wam ludzie czynili, to i wy im czyńcie. Taki bowiem jest zakon i prorocy. I tak jak powiedziałem, my będziemy poprzez właśnie tą całość chcieli spojrzeć na to. Nieraz możemy robić to, że rozdzielamy. My rozdzielamy. Nie Bóg rozdziela, nie Duch Święty rozdziela, ale my sobie rozdzielamy. Mówimy, no to do tego, to do tego, to do tego. Ale nasz Pan, zobacz, jakoś nie rozdzielił tego tematu. On mówi o proszeniu. Kiedy mówi o proszeniu, pokazuje, można powiedzieć, Ojca Ziemskiego, jak działa Ojciec Ziemski względem swoich dzieci, a potem on zaskakuje swoich uczniów, mówiąc: jeśli więc wy, będąc złymi, tak jak powiedziałem, to może powalić, no, uczniowie chodzą z naszym Panem Jezusem Chrystusem, no, słuchają, mogą być dumni, że no, wybrał sobie nas, to my bezpośrednio mamy do Niego dostęp, my przecież jesteśmy lepsi niż teraz inni są, którzy są tutaj obok, no, my jesteśmy szczególni. A Pan mówi, jeśli więc wy, którzy jesteście złymi, pokazuje, zobaczcie, prawdę człowiekowi, jaki człowiek jest sam z siebie. Co może człowiek sam z siebie? Może dobro? W pewnym sensie może człowiek czynić dobro, bo Bóg nie, nie uczynił człowieka na początku złym człowiekiem. Czytamy, że Bóg, gdy uczynił człowieka, uczynił go istotą bardzo dobrą. I to, co z Boga też zostało jeszcze w człowieku. Ale człowiek pod wpływem grzechu, można powiedzieć, to co dobre, można powiedzieć, zniweczył. To, co dobre, zaczął wykorzystywać dla swojej chwały, dla swojej idei, aby Jego chwalili, aby Jego widzieli. Wiemy, że tutaj człowiek zepsuł to całe, można powiedzieć, dobro, które Bóg, można powiedzieć, włożył w człowieka. Dobro jest dobrem. I tutaj, Panie Jezu, wy, wy jesteście złymi, umiecie dawać dobre rzeczy. To tym bardziej Ojciec Niebieski da dobre rzeczy tym, którzy Go proszą. I zobaczcie, co dalej mówi nasz Pan Jezus Chrystus. Mógłby zakończyć ten temat na tym. Ojciec wam da, tylko proście.
Ale dziwne, nasz Pan idzie dalej z tym tematem. Kiedy mówi tutaj o proszeniu, kiedy pokazuje, jaki jest człowiek sam z siebie, że z siebie nie wydobędzie on, z, można powiedzieć, żadnego dobra, tylko będzie mógł wydobywać, można powiedzieć, ze swojego skarbca tylko to zło, kiedy to będzie chciał robić sam z siebie, ale kiedy go będzie prosił, kiedy będzie prosił Ojca, wtedy będzie mógł otrzymywać też i dobro. I poprzez to dobro dopiero będzie mógł działać. I wtedy nasz Pan mówi, a więc wszystko, co byście chcieli. I to też, zobaczcie, musimy dołączyć do tego, co mówi nasz Pan Jezus Chrystus, kiedy mówi o proszeniu, o kołataniu, o szukaniu. Że jeśli chcesz, można powiedzieć, teraz czynić innym, to musisz nie zapomnieć i o tamtym, bo sam z siebie, można powiedzieć, nie będzie w stanie im tego dać, im to uczynić. No właśnie, i teraz jak my jesteśmy chętni rzeczywiście do tego, żeby to wszystko zespalając rzeczywiście czynić. Prosić, kołatać, szukać, brać i dawać. Nie zatrzymać się tylko, można powiedzieć, w tym temacie, że no prosiłem, szukałem, kołatałem, otrzymałem i nic dalej. Ale Pan mówi właśnie teraz taką właśnie rzecz, tutaj, tak jak powiedziałem, a więc wszystko, co byście chcieli, aby ludzie wam czynili, to i wy im czyńcie. Abyś, aby, jeśli wy chcecie, co wy chcecie? Wiecie, człowiek się może zastanowić teraz, na powiedzieć, co chciałby. Co chciałbym na powiedzieć względem brata, względem siostry, co chciałby? Zobaczcie, każdy z nas może się zastanowić, tak jak tutaj jesteśmy, co byśmy chcieli? Co by nam, można powiedzieć, przyszło do serca, do naszego umysłu, co byśmy chcieli względem brata, względem siostry? Co byśmy chcieli, żeby oni nam uczynili? Przede wszystkim oni. My się koncentrujemy na razie na nas, ale wiemy też, możemy się i skoncentrować na ludziach tego świata. Wychodząc też i do ludzi tego świata. Bo Pan Jezus mówi, co byście chcieli, aby ludzie wam czynili. To możemy pójść też właśnie i dalej, ale wiemy, że Kościół jest pierwszy. Jako bracia, siostry jesteśmy, na powiedzieć, pierwszymi tymi, na powiedzieć, odbiornikami i dawcami, a potem też i świat. I tu się można naprawdę głęboko zastanowić, kiedy proszę, kiedy można powiedzieć, to, to w jakim celu proszę. Gdy można powiedzieć proszę i gdy kołatam, bo chcę tego, w jakim celu tego chcę? A gdy to otrzymuję, dlaczego można powiedzieć to otrzymuję, ku czemu to otrzymałem? Człowiek jako człowiek, można powiedzieć, zawsze ma duże wymagania, ma, ma naprawdę bardzo, bardzo jakby tak można powiedzieć, dużą górę zapotrzebowania względem, można powiedzieć, innych, co oni powinni względem niego zrobić, co oni powinni jemu uczynić, jak oni powinni do niego podchodzić. Człowiek tak ma.
Ja chcę, żeby ten był dla mnie miły. Ja chcę, żeby tamta dla mnie była miła. Ja chcę, żeby z dobrem ku mnie zawsze wychodził. Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Pan Jezus mówi, bardzo dobrze, że ty chcesz. Naprawdę wyśmienicie. To mnie zadowala, że ty chcesz. Ale czy będziesz teraz w stanie to zrobić? Czy będziesz w stanie to rzeczywiście zrobić? To, co chcesz, żeby tobie zrobiono. Czy będziesz w stanie? Bo człowiek zapomina o sobie. Można byśmy mogli śmiało powiedzieć, e, wróg jest no, perfidny w tej kwestii. On zawsze będzie pokazywał względem, można powiedzieć, drugiej osoby, ale on nie pokaże ciebie i mnie, czy ty będziesz chciał to wyjść ku tej drugiej osobie. Czy ty będziesz chciał z tym, można powiedzieć, z tym podejść do drugiej osoby, żeby to tej drugiej osobie uczynić, żeby to tej drugiej osobie dać. Tego nigdy nie będzie chciał pokazywać. On zawsze wiemy, że przychodzi i mówi, a zobacz, on powinien ci to zrobić, a zobacz, ona powinna ci tak uczynić i tak, i tak, i tak, i tak. I przychodzi, i przychodzi, można powiedzieć, i atakuje nasz umysł, pokazując, co nam ktoś powinien zrobić. A Pan Jezus mówi, ty zrób. Ale jeśli to chcesz zrobić, to nie możesz wyjść sam z siebie z tym. Bo sam z siebie rzeczywiście nie dasz rady. I będziemy się chcieli właśnie zastanowić nad tym, czy jesteśmy gotowi prosić, żeby to dać. I co chcemy dać? Co chcemy właśnie, jak widzimy na powiedzieć, co chcielibyśmy, żeby nam uczynili, żeby to potem dać. Czy jesteśmy naprawdę, wiecie, ku temu gotowi? Bo człowiek może być niegotowy, człowiek może być gotowy tylko zawsze w tym jakby jednym ukierunkowaniu. Mi. Wiemy, że nasze ja, ono ma bardzo, bardzo duże pragnienia w tym kierunku, żeby jemu czynić. Ale nasze ja nie chce czynić. Tego nasze ja musiało zostać ukrzyżowane. Byśmy mogli wziąć to inne ja, to wspanialsze ja, to doskonałe ja, ja naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo poprzez Niego widzimy, można powiedzieć, jak wyglądało to, co tutaj On powiedział, bo On nie powiedział słów pustych, słów, które byłyby tylko rzucone jak jakieś hasło, takie, jak to mówi się, słowa rzucone na wiatr. Bo ktoś by mógł powiedzieć, no patrzcie, powiedział, tak, tak, ale powiedział, a niech on to zacznie robić. Nie, tutaj nikt nie mógł zarzucić naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, że On był tym, który mówił słowa, a nie pokazał, jak to robić.
On w doskonały sposób, w najwspanialszy sposób pokazał przede wszystkim swoim uczniom. Oni byli pierwszymi odbiorcami właśnie tego, którzy, tego, że mogli zobaczyć, jak zrobić właśnie to, co On tutaj powiedział, czy w proszeniu, czy w kołataniu, czy szukaniu i dawaniu. On był właśnie tym najwspanialszym wzorcem dla każdego ucznia, który był przy nim, który mógł się od niego bezpośrednio rzeczywiście tego uczyć. No ale dzisiaj jesteśmy my, jako uczniowie naszego Pana Jezusa Chrystusa, czy my chcemy się, wiecie, tego uczyć? Bo tak jak powiedziałem, wróg naprawdę może przychodzić do nas, wiemy, że on przychodzi. Że on po prostu chce włożyć pretensje w nasze serce, że po prostu ktoś nam czegoś nie uczynił. Ale wiecie, tak można się nad tym zastanowić, jeśli ktoś nam czegoś nie czyni, to może to nie diabeł zatrzymuje człowieka, żeby nie uczynił, ale sam Bóg zatrzymuje tą drugą osobę, że nam tego nie czyni. Bo my chcemy być tylko odbiorcami tego, żeby nam to uczyniono. A z naszej strony nie ma chęci, żeby, żebyśmy to my właśnie może uczynili. Wiecie, że człowiek wtedy może wchodzić w taką gorycz, dlaczego mi ktoś tego nie uczynił, dlaczego on się do mnie tak nie zwraca. Ale czy ja się zwracam? Czy ja to właśnie czynię? To, zobaczcie, jest tak bardzo ważne. Nieraz można myśleć, tak jak powiedziałem, że naprawdę, że no pewnie by mi to uczynił, ale po prostu ma, ma problem z diabłem, diabeł go trzyma, żeby tego nie mógł czynić. Nie, naprawdę warto się zastanowić, czy to nie Bóg zatrzymuje człowieka. Żebym to ja był właśnie tym, który teraz ja wyjdę. A nie, że ja będę tylko czekał, czekał i czekał, żeby to ktoś do mnie wyszedł. Żeby mi, można powiedzieć, zaczął to dawać, mi zaczął to czynić. Także niech Pan nam właśnie pomoże zobaczyć całe to piękne zagadnienie, które, zobaczcie, On mówił do uczniów, bezpośrednio do nich, bo kiedy tak otwieramy sam początek tego kazania, to widzimy, kto otoczył naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tam są rzeczywiście rzesze ludu. Ale do tych, do których On mówi, są uczniowie. To oni mieli tą lekcję odebrać. Oni mieli właśnie usłyszeć te słowa. Oni mieli być tymi, którzy mieli się głęboko nad nimi rzeczywiście zastanowić. My jesteśmy kolejnym pokoleniem uczniów, którzy też możemy się zastanowić i zobaczyć po prostu, jak nam to wychodzi. Jak my wypadamy dzisiaj na świetle tych rzeczywistych słów naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czy jesteśmy na powiedzieć tymi, którzy chcą tylko w jedną stronę, czy w dwie strony? Czy to może przepływać rzeczywiście w dwie strony? W jedną i w drugą możemy nieustannie płynąć. Że i dajemy, i bierzemy. Jesteśmy otwarci i na jedno, i na drugie. I w tym możemy się wspólnie razem budować.
Naszemu wrogowi diabłu wiemy, że to bardzo nie pasuje, kiedy my jesteśmy otwarci w dwie strony. On woli, gdy my jesteśmy otwarci tylko w jedną stronę, w naszą, a w drugą zamykamy się. Także niech Pan nam właśnie pomoże zobaczyć tą kwestię tego tutaj. Tego całego kształtu, tak jak powiedziałem, bo nasz Pan tego nie rozerwał. Tak jak powiedziałem, my możemy to rozerwać. My możemy się tylko gdzieś zastanowić nad jakimś tylko jednym elementem, a zapomnieć po prostu o tym, co jest tak bardzo ważne, bo cokolwiek byśmy chcieli, aby ludzie nam uczynili, to wy im czyńcie, bez tego pierwszego elementu, który Pan Jezus sobie zaznaczył, czyli proszenia, kołatania, szukania i brania, to jesteśmy zdani na porażkę od razu. To od razu jest porażka. Od razu jesteśmy powaleni, po prostu nie mamy szans. Bo nie mamy z czego. Z pustego nie jesteśmy w stanie wziąć i dać. Ktoś musi nas tym wypełnić. A żeby On mógł nas wypełnić, to my musimy do Niego przychodzić. Musimy u Niego tego szukać. Musimy, musimy chcieć tego. On musi to nas wszystko rzeczywiście widzieć. Także niech Pan nam właśnie w tym pomoże. W tym tutaj temacie, który nasz Pan poruszył względem swoich uczniów.